Drop it. Yeah.
O Boże.
Jedzie pociąg z daleka, <laughs> na nikogo nie czeka. Dusz to łaskawy, byle nie do Warszawy.
Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Co ja tutaj robię?
<laughs> Przez moje mieli.
Tak, kurna. I ciulów sto.
Aha. E, aha.
Nie no, fajnie, fajnie wyszło, fajnie, polecam.
<laughs> No wiesz.
dwa na dziesięć. Naprawdę, spoko.
Jeden na pięć, bo się skraca. O, mam drugi! O, jest drugi!
Nie, ja już nie wsiadam, ja biegnę na C.
Jedzie pociąg z daleka. Hej, moi mili, witam was bardzo serdecznie.
Ale go zdjąłem pięknie. Widzisz, ja już wszedłem do gry i już pociągnąłem pierwszego gościa, a ty, a ty, a ty pociągnąłeś.
Ja też pociągnąłem siebie. I teraz kolejny odcinek z Battlefield cztery na moim kanale. Dzisiaj ze mną Duszek, Puszek, Okuszek,
Ty, ty pociągnąłeś za, <laughs> ty pociągnąłeś, cześć!
Kłębuszek.
Ty pociągnąłeś siebie za co innego.
Nie, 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 bo to będą się z nas śmiali. Tak już pewnie większość to wyłączyło. Co?
Kurna.
Jak mogłem być zabity w akcji? Co? Dobra, Duszek, e, idziemy do helikoptera?
O, tak, czekaj, tylko muszę zapisać ustawienia. Jest, jest.
On to wbija do mnie szybko, bo jest jedno miejsce, szybko, jesteś, jest! Jest. Mogę w naszego strzelić?
A mogę ja pilotować?
Nie. A mam ci pokazać, jak się strzela?
Aha, bo to nie ty pilotujesz.
No i brawo, za chwilę nas zastrzelą.
Nie, jeszcze nie.
Skaczemy gdzieś tutaj? Czekaj, bo tu jest czołg trochę dalej.
Czekaj, czekaj, na B, na B, na, dawaj na B, szybko, trzy, cztery, na B. Ja pitole.
Jak dwa przyjaciele! Uważaj, bo tu jest, jesteśmy na hardkorze. Gdzie jesteś?
Nie wiem, gdzieś w dupie.
Dobra, tu postawię znacznik. Fajnie, że jesteś w dupie. To, to, to jest zawsze miło, nie?
Czekaj, zabiłem kolejnego gościa.
Ja, ja cię tu coveruję.
Dobra, dziękuję. Gdzie ty jesteś w ogóle?
No, a gdzieś tam sto metrów.
Tam gdzieś.
O, będzie kosa! Będzie kosa, stój!
Jest! <laughs> Bang, bang! Nie ma tak zabić pierwszego przeciwnika z tyłu.
Bang bang, motherfucker. Od tylca go wziąłeś? To miał ładnie.
A ja goniłem go pół godziny.
O cholera, snajper mnie zaatakował. Ale uciekłem mu.
Gdzie?
Tak jest.
Gdzie był?
Tak jest. Tak jest.
Gdzie jesteś w ogóle?
Opancerny duszek jedzie do akcji.
No i brawo mnie zastrzelił. Pytam się, gdzie jest. Po co mu powiedzieć? Po co nie? Nie mnie zastrzelił.
O kurna. O kurna.
A wiesz, wiesz jak tęskniłem, że żebyśmy znów zagrali.
Andrzej. Tak?
No.
Naprawdę?
No i będzie jeszcze większa chyba, spokojnie. Będzie tak jak ostatnio.
Ja za tą też, też tęsknię.
Dobra, mam cię na tobie odrodzić, czy nie za bardzo?
Tak, odradzę się, bo tam wiem, gdzie, że gdzieś jest gościu.
Dobra.
Widzisz naprzeciwko nas, w tamtym budynku, tam gdzie... Jest, uważaj!
Idzie tu?
No szkur... Dobra. Bądź tam na ziemi, się nie ruszaj kompletnie.
E, wiesz, że to będzie trudne. No brawo! Strzelają do nas! No brawo!
Czekaj, idę. Jestem.
No nie! No nie, ja tu robię, hopie! Hopie, co ja tu zrobił? Do czegoś ty mnie zmusił?
Czekaj, masz tu, am...
Ruski się z Amerykanami biją, a terrorysty...
Ale mnie jakieś te... O stary, ale mnie jakieś te klatki mam.
A terroristy się... Klacki?
Straszne. No klatki.
No to wyjdź z niej.
Ale weź, bo mam klatki, nie... Ale mi wszystko klatkuje.
No nam jest helikopter, nie? Ale to jest taki szczegół.
Widzę, o kur...
E, chyba dostałeś.
Rozwalili mi chałupę.
Chyba dostałeś, nie wiem z czego, ale tak mi się zdaje, że... Ja nie wiem w ogóle, gdzie jest ten snajper.
No nie no. Dobra.
Jestem, szukam tego snajpera. Dobra, musimy się jakoś trzymać razem. Chodź, obiegniemy ich trochę szerzej.
Czekaj, gdzie ty jesteś?
No idę do ciebie.
Tam jesteś, dobra, chodź, chodź.
My jesteśmy w samym środku jednego wielkiego bagna.
Poczekaj, ja chcę to przyjąć po prostu. Nie, nie mogę, bo ktoś tu jest.
No i ktoś nas strzela, brawo.
To ty tutaj jesteś.
No ja. No brawo, zastrzelili mnie. Biegam, latam, zbieram wszystko, nie? No spoko, spoko, zawsze miło. Ale stęskniłem się za Battlefieldem. Mio! Miodzio.
Coś czuję, że za mną jest czołg. Nawet się próbuję nie ruszyć.
Ja was teraz wesprzem. Duszek.
Słucham?
Gdzie jesteś?
Yy, spawnij się na mnie. O cholera.
Dostałeś tam jakieś strzały? A to wiesz, to ja. <laughs>
Kurna, za mną gościu.
A to ty latasz.
No już nie. Zrezygnowałem.
Właśnie widzę, że... Dobra, spamuję się na tobie.
Nie radziłbym, ale w porządku.
Dobra, jestem. No i znowu te klatki cholerne.
Jest w jakiejś chatce.
Znalazłem snajpera.
Gdzie jest?
Ale mu dam kosę. Gin, szmato.
No ładnie, załatwił. Jak się nad nim znęcasz. Jesteś też niemiły.
Kurna, ty, bo mi się konsola włączyła. I widzicie. Ale dlaczego ja mam takie...
Brawo, dostał. No nie!
Nie wiem.
Brawo, nas, nasz, nasz nas zastrzelił, wiesz? Brawo, tak? Ja jestem przyzwyczajony z C S a, nie, że e, ten, przełączam na nóż i biegam z nożem. Bo w C S ie on daje po prostu to, że przebiegu.
Aha.
Gdzie się odradzamy?
Dawaj na mnie.
Nie! Nie! Nie, ja nie chcę!
Tak jest.
Nie, Duszek, ty nie potrafisz.
Zno, znowu ta sama helka.
Ty nie potrafisz latać. Ale pamiętasz wtedy ostatni raz żeśmy grali na tej mapie, nie? To jakieś pół roku temu.
No. No i też tak sobie leciliśmy.
Ale powrócimy, powrócimy, ekipa powróci. Ha, to się będzie działo. Wiem, że tydzień temu odcinka nie było, no ale jakoś tak wyszło.
O kurczę.
Brawo! Tak! Niezwykle w twoim stylu, wiesz?
Coś. No przecież ja lecę dalej.
Mhm.
O, o co chodzi?
No przecież w rzeczywistości też byś mógł dalej lecieć, nie? No co tak?
No tak, o co ci chodzi?
No tak. Tam jest jakiś wieper.
<laughs> Nie na... O, spadaj, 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 spadaj!
Czemu?
Bo pelotka, pelotka.
Ale nie strzelałem ja! A.
Tak?
Czołg nas, wiesz?
Mówię, że pe... Mówię, że spadaj, to mi...
Ale to jest fajna pelotka też, wiesz?
Ale...
Tak, czołg to jest pelotka, tak.
Pelotka czy czołg? Pelotka jest groźniejsza od czołgu.
Dupa Jasia. Właśnie, bo tu pociąg może jechać z daleka.
W ogóle... No nie, bo idziemy właśnie po ten pociąg, chodź.
Na A, na E lecimy? Dobra.
Na jakie E?
No to E czy gdzie lecimy?
Na D.
Na D? Dobra.
Tam gdzie jest ten pociąg. Kurw, swój mnie zabił. Przejechał mnie.
Czemu zabijasz duszka? To chodź, odwróć się na mnie.
Czekaj, wezmę sna- snajperałkę.
Dobra, dawaj. Ja ci to znacznik postawiłem, więc spoko.
Patrz, jaką ma fajną snajperałkę.
Czekaj, ja sobie tu skitram w krzaczkach, chodź do krzaczków.
Ty, tam jest czołg.
Nie szkodzi.
A, nie szkodzi.
Komu to potrzebne? Patrz, za chwilę go nie będzie.
Ja się kładę. Ty, on nas zlukał. Spadaj stąd! Spadaj stąd!
Eee, chyba nas zauważył, wiesz.
No, nie szkodzi, nie szkodzi, no pewnie.
Załatwimy go? Dawaj.
I ta, i ta muzyczka wtedy z Jamesa Bonda. Du, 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 du.
Gdzie on jest?
Hello. Do you hear me?
Gdzie jest ten czołg?
Nie wiem, pojechał gdzieś, co ty myślisz, że będzie tu cały czas stał? Chodź na D. I teraz zrobimy, tak, robimy taką akcję, żeby szybko nas nie ściągnęli. Kurw, padnij tu.
A już chyba ktoś we mnie strzela, wiesz?
Padnij tu. I idziemy. Jest.
Aha, widzę. Właśnie, brawo.
No bo nas zauważyli wcześniej. Wiesz, ja lubię grać sam. Jestem samotnym wilkiem. Nienawidzę grać z ludźmi. Naprawdę.
Ja też. Uważaj, tam ktoś idzie.
Gdzie?
Chyba ktoś był.
Gdzie? Tam?
No, dobra, idziemy na T D.
Czekaj, czekaj.
A możemy to od dołu przejąć, czy od góry trzeba?
Obojętnie. Ja, ja idę górą.
Dobra, ja też.
Boże kochany.
Nie, jednak nie idę.
Jezu! Kurwa, czołg! Znowu ten sam.
No nie, jaki snajper! Nie, idziemy gdzieś, gdzie się można postrzelać.
Wiesz, chodź na G. Na...
Ach, ty tylko G.
Nie. Chodź na G. Jedziemy samochodzikiem.
Czołgiem. Gdzie chcesz jechać?
Gdzie ty jesteś?
No trochę dalej od ciebie.
No to jadę do ciebie.
No to chodź.
O! Cześć! You spin the mirror.
Gdzie? <laughs> Nie. Oż ty. Oż ty. Idźcie stąd, nie przeszkadzaj się mi. No idźcie stąd!
No czekaj, naprawiam cię.
Ale nie ty, moja rodzina, chora.
No jedziemy już.
No i, i gdzie idziemy?
Czekaj. No jedź, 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 jedź. Czekaj, bo tutaj może być jakiś gościu.
No wiem, no ja po, gdzie patrzysz? Patrz na prawo, bardziej, bardziej na lewo. Na te lewe schody.
Dobra, dobra, dobra. Czekaj.
No tak a propos, to już jesteśmy. <laughs> No tamta mapa się skończyła i jeszcze mi po, po drodze rodzinka wbiła. No, no i te, te, tak się stało, że, że, że się stało.
Ty, coś tam przyjechało u góry. I to na pewno nie był nasz.
Wow! Fuck!
O ku...
Co tu jest?
Zabiłem go!
Bo ja z niego rakietą, a ten przeżył. Jak ten tu wjechał?
Co się w ogóle stało tutaj?
Czemu ten tu wjechał w ogóle?
No ten autem wjechał jakiś przeciwpancerny.
Chodź, pojedziemy tym autem.
Ona ma ciut, ciut życia, nie? Ale to tam szczegół.
Dobra, nie, do, do wysiadamy. Biegniemy z buta.
Mm. Dobra. Oznaczaj coś? Może D.
Yy, D, D.
Dobra, lecimy na D. Na D, lecimy na D. Fajna jest ta mapa, tylko ja z początku nie lubię, powiem ci szczerze, ale teraz lubię. Dobra. Wow!
Albo damy na, damy na C.
Na gdzie? Na C?
Na, no, to jest obok.
A, C, no dobra, to się przedstawiło.
Na C!
Mam kijowy celownik do tego, ale ta broń fajnie strzela. Dobra, jestem.
O kurna!
Strzelają.
To wciul.
Przyjmować to!
O! O! Kurna, się przestraszyłem.
Pomóc ci?
Shotgun u góry.
Dobra, my przejmujemy, kończymy przejmować. Dobra, nasza. O, co się stało? Dobra, jest to nasz pojazd, także spoko. Gdzie jesteś, Duszek?
Zginąłem.
Diusek!
Idę do ciebie.
Diusek, gdzie jesteś? O, jesteś.
Chodź, come on.
Idziemy, chodź.
To nasz? To nasz.
Sierra. O, kosa, kosa, kosa. Nie. Kurde, masz apteczkę?
Patrz, czekaj, to jest Claymore.
Jezus, dobrze mi powiedziałeś. Granat!
O, shit.
No Jezus, ile tego tu jest? Szybko mi powiedziałeś, wiesz?
Przynajmniej ostrzegłem cię przed Claymorem.
Nie. Helikopter?
Nie. C.
Gdzie jesteś?
Na C.
Aha, dobra, też e, w sumie to już jestem nad C. Ha! Ha! O nie.
Ha, ha.
Chciałem to zrobić tak za dawnych czasów.
Jednak się nie udało, co nie?
Nie. Dobra. Jestem przy tobie. Warta ktoś jest?
Co? Nie, czysto jak na razie.
Jeden jest do góry.
Tak, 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 tak.
Do góry tamtego jest piździet. Dobra, trzeba dawać R P G.
Dobra, plecy czyste. Chodzimy?
Jest.
A zginąłeś. Ups.
Mhm.
Może tam nie może od środka bardziej spróbujemy, co?
Ona biegnie, bo chodzić, bo tam jest dwóch wrogów.
Dziuzio?
Hmm? Dokładnie tak. Ale go zjechałem. O fuck. <laughs> A czołg mnie.
Gdzie ty jesteś? On się tu schował sprytnie. No nie zastrzelili mnie, gdzie ty jesteś? Duszek, czemu ty mi nie pomagasz?
Adam. Adam. Nie patrz.
O, dobra, mam kobrę. Laser się może w sumie przydać. Reszta jakiś celownik, byle jaki, ale jest. Eee, gdzie idziemy?
Nie wiem, chłopie, nie wiem. Niech tam przejmą C, to tam pójdę.
Nie. No, też właśnie tak myślę. Tam czołg jest nasz, więc powinien to przejąć. No. Chyba nie przejął. Dobra, idziemy na B.
Ja mam snajperałkę.
No, ja jestem na razie na B. I... A ty snajperem jesteś?
No.
A gdzie ty jesteś?
Na B.
A.
W tym takim bunkrze blisko B.
Dobra. Wow, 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 wow. A, przy tym bunkrze, po tej
No, no, no.
zachodniej, zachodniej części.
Dokładnie tak.
Widzisz, jak ja wiem.
O cholera.
Chyba cię zabili.
Pieprzam stąd. Kurna, nie zdążyłem tam wejść.
Coś tam jest, uważaj.
Serio?
No. Tak mi się wydawać.
Nie domyśliłbym się, serio.
Nie wiem, żeby coś się nie domyślił. Ja jestem ostrzeliwany, ale taki szczegół, nie? No i brawo, zastrzelili mnie. Stałem tam jak słupek. I krzyczałem, zdejmijcie mnie, halo, zdejmijcie mnie, proszę. Tak było. Mogę się odrodzić przy tobie? Czy nie za bardzo?
Możesz, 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 tylko uważaj, bo tutaj mam fajny pojazd, co nie?
Aha, to szybko mówisz.
Jest! Zniszczony.
No, ja by ci pomógł, ale jak nie chcesz, to nie.
Pewnie się wychylę, mnie zastrzelą. Dobra, na razie jest czysto tu dookoła. Lecimy?
Mamy taką samą broń. Tak, lecimy.
Grozę.
Groza.
Jedzie koleś tu. Załatwiony. No nie! Jakie to jest irytujące, że zastrzelisz jednego, ktoś cię zaraz zastrzeli.
O kurna!
Zastrzelili cię? Nie.
Nie, oni mnie nie.
Ale ty ich tak.
Ale ja ich tak.
Uwaga, uwaga, tam, tararam, tam, tam. Uwaga.
O ja pierdzielę. Jezu, nie zauważyłem tego z tyłu.
No nie.
Wiem, co zrobię. Yy, pakiet bojowy. Mam tu sporo pakietów bojowych.
No nie R P G-iem.
Więc ja wylosuję. Wiesz, że ostatni raz grałem w kwietniu?
E, a ja no też tak jakoś. Znaczy nie, bo wcześniej grałem tego. Dobra, Duszek, musimy jeszcze zrobić jeszcze jeden taki super napad. No nie. No się z kimś odrodziłem. <laughs> Nie chcę zmienić.
Czekaj, pakiet bojowy. Uwaga, co wybieram?
Ja zlatuję na D i biorę.
Kobra A K pięć, mały zasięg. Premia pięćdziesiąt procent. Luneta myśliwska do snajperki S W dziewięćdziesiąt osiem. Jakieś barwy żołnierza i lufa do jakiejś broni. Ustop.
O, odradza się nade mnie szybko. To ci mogę pomóc.
Co się stało? O.
No, bo jestem na... Jeszcze, jeszcze, jeszcze jestem na dachu, to może mnie chce zdjąć, bo widzę, że jakiś snajper tu grasuje.
Jestem.
Uważaj, bo ktoś tu jest. Na pewno z naprzeciwka ktoś tu jest.
Widzę go!
Gdzie?
Naprzeciwko, tam pod schodami. Na drugim budynku.
Dobra, to ja pozwolę się tobie odrodzić.
Mhm. Mam go tam. Czekaj. Bo ci strzelę w dupa. <laughs> A nie chcemy tego.
Yy, biegniemy tutaj na dół? Dawaj.
Czekaj, bo ja tu...
Jedziemy!
A co tam będziemy się ten, ja...
I takie rzeczy się robiło.
Tu z góry strzelam.
Ja tu wszystkich biorę, wszystko na swoje biarki.
Kurna.
Wiedziałeś ty, jak tam zrobiłem. I kosja!
Będzie kosa, będzie kosa, jest, widzę to.
Porobienie! Człowieku.
<laughs> Nie wierzę w to.
Ja też nie, ale... No nie, co to było? Jak mi zapalający mnie pocisnął. Jestem trzeci, patrz, trzeci! Jeden koleś ma trzydzieści trzy do zera, widzisz to?
Widzę to, to pewnie snajper.
No, jakoś tam kurde stoi ze stu metrów i strzela we wszystkich, jak w kaczki. No nie!
Snajper albo haker.
Mm, a, też tak może być, też tak może być. O, dobra, odzyskałem przytomność. Ładnie ktoś mnie uratował.
Gin tam.
O nie.
Dobra, zabiłem go.
<laughs> Ja znów zginąłem. osiemdziesiąt cztery zdjąłem.
Tam jest taka statka fajna.
Ktoś mnie uratował znów, ale ślicznie. Dzięki, żołnierzu. O nie, tu ktoś ratuje. Dobra, przejęliśmy ten punkt. Ło! A, widzisz, ktoś tu jednak był. <laughs>
Nie no kurna, chciałem strzelać nagle nóż. Co się stało?
Dobra, zdejmiemy jeszcze tego czołga, a tego lawa, co tu jest. Tak być nie będzie, żeby nas to atakował. Nie w tym kraju.
Nie. Za Mateńkę Rosję.
Jezu, jakie to było teraz. Ale dostał!
Się kurna zrespiłem i dostałem od snajpera.
Ach, myślałem, że dostanie. Dobra, Duszek, w sumie to będzie tyle. Bo mamy już ponad komplet czasowy. Przynajmniej mi się wydaje.
Fajno.
A bo jeszcze możemy przejąć jeszcze jeden punkt, co? Jeszcze, jeszcze ostatnią akcję.
Dawaj.
Pokazujemy, że umiemy. <laughs> Czy ty coś jesz?
Aha.
Aha. Czemu się nie pojesz?
Zauważ, zauważ, że ja na każdym odcinku coś jem.
Że co?
Że ja na większości odcinków coś jadłem. Jak grałem pierwszy raz z cytrusami, jadłem.
Ty chamie. Oż ty chamie jego isto.
Jak grałem...
Przecież mnie zastrzelili.
Jak, jak jadłem z Bohunem, jadłem. A jak grałem z Bohunem, to jadłem.
Ja właśnie muszę zobaczyć, co wy się tam narobili.
Ha!
Gdzie ty jesteś?
Chodź, chodź.
No nie. No nie.
I tym pozytywnym akcentem
Że zaraz zginiemy. Aha.
kończymy ten odcinek. Także trzymajcie się. Do kolejnego odcinka z...
<laughs> Oż ty chamie egoista.
<laughs> Także do następnego odcinka z Battlefield cztery.
No.
Żegna, wa-, żegna was Adam.
Cześć, cześć, cześć.
No i żegnam was ja, czyli Duszek. Także trzymajcie się, cześć. <laughs> Spierdalaj.
<laughs> Gdzie ty jesteś? <laughs> A, cześć, trzymajcie się, papa. O, oż ty!